Witam nauczycieli, pracowników szkoły, uczniów. Zapraszam na krótką część artystyczną przygotowaną przez uczniów naszego gimnazjum pod kierunkiem pani Marii Ładanaj i pani Mai Czapleskiej. Programem tym chcemy upamiętnić dziewięćdziesiątą pierwszą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości i jej powrotu na mapę świata. Symbolem naszej ojczyzny jest hymn narodowy, którym rozpoczniemy naszą uroczystość. Proszę wszystkich o powstanie.
Listopad to czas szczególnej zadumy i duchowej łączności z tymi, co odeszli, także z nieznanymi, bezimiennymi bohaterami, którym zanieśliśmy kwiat czy zapaliliśmy znicze. Ich bliscy nie wiedzą nawet, gdzie spoczęli, składając swą krwawą ofiarę.
Warto się czasem zasłuchać w wiatru granie, szum gałęzi, listopadów przewijanie. Warto się czasem zasłuchać w grobów ciszę, by mowę wieków usłyszeć. One mówią, cóż groby powiedzieć nam mogą, tam jest taka cisza, cisza, która przyjmuje trwogą. Ktoś tę ciszę raz usłyszał, wiele mówi mu ta cisza. Tam zapisane są przodków marzenia, wszystkie tęsknoty, bóle i cierpienia. I słowa trzy, które przez pokolenia szły. Bóg, honor i ojczyzna.
W obecnych czasach coraz rzadziej używamy takich słów jak patriotyzm, ojczyzna czy tradycja narodowa. Ale w takim dniu jak dzisiejszy warto je sobie przypomnieć, zastanowić się, co one dla nas znaczą. Szczególnie dla nas, młodych ludzi, którzy nigdy nie musieli udowadniać swojej miłości do ojczyzny, jak nasi dziadkowie.
Moim zdaniem słowo ojczyzna nie jest tylko regułką, ale czymś więcej, przynajmniej dla mnie. Słowo to kojarzy mi się z miłością, szacunkiem i odpowiedzialnością. To przecież od nas, młodych Polaków, zależy, jaka będzie przyszłość.
Dla mnie ojczyzna to kraj, w którym się urodziłem, wychowałem, przeżywałem chwilę smutku i radości. Nasi przodkowie dużo wycierpieli, abym był wolnym Polakiem.
O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych, szeptano w ojców mych domach. Prawdziwe jakieś nieprawdy opowiadano o Tobie. Mówiono, że jesteś święta, mówiono, że leżysz w grobie. Ojczyzno moja na końcu upadła, zamożna kiedyś i w sławę, i w siłę, ta co od morza aż do morza władała, kawałka ziemi nie ma na mogiłę.
Ale może powiesz, dlaczego nam, Polakom, słowo ojczyzna kojarzy się z cierpieniem, walką? Czy wiesz?
Wiąże się to z naszą historią. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, po trzecim rozbiorze, Polska zniknęła z mapy Europy. Nie zginęli jednak Polacy, którzy przez ponad sto lat walczyli o niepodległość swojej ojczyzny. Od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku niejednokrotnie chwytali za broń, by walczyć o wolność. Kolejne powstania kończyły się jednak klęskami. Dopiero wybuch pierwszej wojny światowej rozbudził na nowo nadzieję. Po raz pierwszy zaborcy stanęli przeciwko sobie.
Synkowie moi, poszedłem w bój, jako wasz dziadek, a ojciec mój, jak ojca ojciec i ojca dziad, co z legionami przemierzy świat, szukając drogi przez krwi i blizny do naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, da nam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany z nóg i nim wy męskiej dojdziecie sił, jawo się stanie, co dziadek śnił. Szczęściem zakwitnie krwią wieków żyzny łan naszej wolnej ojczyzny.
Nie noszą lamasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, Ta szara piechota. Maszerują chłopcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta za zabota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota. Maszerują chłopcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Ojczyzno, nie płacz swych dzieci, co giną, niechaj krew płynie i łzy niechaj płyną. Niechaj się ziemi wstrząsają krawędzie. Jest Bóg nad nami, więc i Polska będzie. Gromy po gromach biją w świat spróchniały, co złe jak wąż się rozpadnie w kawały. A każda kropla krwi polskiej wylana niedługo wiatr się zmieni dla tyrana.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska była wolna. Cieszyli się wszyscy Polacy.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą lat sto, swym własnym dźwignęłaś się duchem. Ty, broniąc siebie wbrew wszystkim nadziei, broniłaś jeno od czarnej rozpaczy. Wiary, że wolność, prawo, moc idei nie jest wiatrem ust, ale coś znaczy. Żadne cię miana nadto nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można, sobą.
Lecz radość z niepodległości nie trwała długo. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy, a następnie Rosjanie zaatakowali Polskę i poeta znów wzywał.
Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę, kiedy rzucą przed siebie broń, kiedy runą żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną, i nocą kolbami w drzwi załomocą, ty ze snu, podnosząc skroń, stań u drzwi, bagnet na broń, trzeba krwi.
I Polacy nie odmówili krwi, chwycili za broń.